Choupo, Choupo, Choupo-Moting. No właśnie, dzisiaj na temat Choupo-Motinga. Wiele osób pytało się mnie, bo przez wiele lat komentowałem tutaj Bayern Monachium, może nie mecze, ale postępy, jeśli chodzi o Bayern Monachium, występy Roberta Lewandowskiego. No i wiele osób zastanawia się, co się stało z tym zawodnikiem niepozornym. Eric Maxim Choupo-Moting wystrzelił jak rakieta, ma takie statystyki, gol, asysty, no kosmiczny praktycznie sezon wykonania zawodnika, który przecież już jest po 30, 89 rocznik, a on wystrzelił jak rakieta, jakby miał, nie wiem, 24-25 lat. No właśnie, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat Erika Maxima Choupo-Moting, który do niedawna był w cieniu RL9 Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium, a teraz wystrzelił jak rakieta, tak? No to wiecie, jakbyście jechali na przykład drogą, jedziecie sobie po prostu tak jakimś sportowym samochodem, cieszycie się, że macie jakiś sportowy samochód, nie wiem, Ferrari, a tu obok jedzie jakiś po prostu Audi Kombi, chociaż no nie, Audi też tam RS4 chyba są szybkie, tak? I nagle was po prostu wyprzedza, ma jakiś potężny silnik, czy po prostu jakąś potężną moc, no szok. No tak właśnie zrobił Eric Maxim Choupo-Moting, który nie wiadomo skąd przypływ tego formy dyspozycji, aczkolwiek no ja mam swoją teorię, według mnie nie jest to przypadek, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Jak widzimy tutaj na karierę seniorską Erika Maxima Choupo-Motinga, no występował w fajnych klubach, w Schalke, w Stoke City, PSG, w Bayernie Monachium, chociaż PSG on kiepsko się po prostu prezentował, był cieniem raczej zawodnika. Ja muszę powiedzieć, no na pewno jestem pod wrażeniem to, co robi teraz Choupo-Moting, jeśli chodzi o Bayern Monachium. No wystrzelił jak rakieta po prostu, no nie spodziewałbym się. Zwłaszcza wydawało się, że on będzie dogrywał swoją końcówkę, tak, swojej kariery, będzie zarabiał dobre pieniądze, wchodził w 70., w 75 minucie na podłamanego przeciwnika, będzie zdobywał pewnie bramkę raz na 2-3 spotkania. O tu teraz Choupo-Moting wali bramę za bramą, asysty te wali po prostu przeciwnika na pyrkę jak chce, tak. No więc rzeczywiście, jeśli chodzi o Bayern, to jest od 2020 roku. Wiadomo, że był jak był Robert Lewandowski, był takim sobie zawodnikiem. On był takim jak ten Wagner, tak? Sandro Wagner, takim po prostu zawodnikiem, który przychodził miał zastąpić Roberta Lewandowskiego, wejść na podłamanego przeciwnika w 60., w 70. minucie. Wydawało się, że będzie dogrywał końcówkę swojej kariery. Chyba wydaje mi się, że to nawet nie jest takie moje stwierdzenie, ale po jego grze to było widać, tak, że on się z tym już po prostu pogodził, też przychodził do Bayernu, ale fajne to było, bo z drugiej strony po prostu był pokorny, systematycznie pracował, trenował z najlepszymi i teraz wystrzelił z tą formą strzelecką, chociaż tak mówię, no on się nie urwał z choinki, no fajne miał kluby faktycznie wcześniej, jeśli chodzi, popatrzy się na jego karierę, bardzo jest ta fajna, ta kariera jego fajna, tak, może to nie jest jakaś typu Cristiano Ronaldo czy Messi, ale pod względem po prostu tutaj rzeczywiście klubów, które ma na swoim koncie, to fajne Schalke, Stoke City, PSG, Bayern Monachium, wiele lat występował przecież w klubach niemieckich, natomiast no teraz naprawdę ma bardzo dobry sezon, bardzo dobre występy, bardzo dobre mecze, tak? Jeśli chodzi o ostatni czas, tak? Jeśli chodzi tutaj o ostatni czas w Bayernie Monachium. On ma chyba kontrakt jeszcze rok ważny, ale już po prostu Bayern Monachium mówi, że chce z nim przedłużyć kontrakt. No jak tak będzie się prezentował, tak będzie wyglądał, no to wiadomo, że klub będzie chciał z nim przedłużyć kontrakt. Natomiast ja powiem w ten sposób, że Choupo-Moting to jest tak naprawdę zawodnik, który w tej tak naprawdę sytuacji, która znajduje się teraz w Bayernie, on idealnie wpasowuje się jako puzzle. Znaczy RL9, wiadomo, Robert Lewandowski był niekwestionowaną gwiazdą, jeśli chodzi o Bayern Monachium, walił praktycznie bramkę za bramką. Natomiast Sadio Mané, on jest nauczony takiej wymiennej pozycji, nie zawsze on musi zdobywać po prostu gola, często asystuje, dogrywa piłki i to pasuje, jeśli chodzi o Erika Maxima Choupo-Motinga, on też po prostu ma sytuacje bramkowe. Gdy był Robert Lewandowski, było wszystko grane na Roberta, tak? Tutaj jest troszeczkę inna sytuacja, bo to wynika też z charakterystyki Sadio Mané w Liverpoolu. Przecież on tam sam nie był, tak? Salah, tak? Inni praktycznie zawodnicy byli, którzy byli napastnikami, którzy po prostu, czy pomocnicy o charakterze napastników. I to sprawiło, że w tym układzie, w którym teraz się znajduje Bayern Monachium, znajduje się idealnie miejsce dla Erika Maxima Choupo-Motinga, także on po prostu zdobywa te gole, zdobywa te bramki, bo też ściąga uwagę, tak? Sadio Mané ściąga uwagę obrońców Bundesligi, klubów z Bundesligi. No bo wszyscy mówią tak, Robert Lewandowski, tak, wcześniej po prostu był kryty, no ale Roberta Lewandowskiego, no to oni mieli tak naprawdę przeczytanego, tak, no mieli analizy i to. No to teraz mamy Sadio Mané, ale Sadio Mané my nie mamy przeczytanego, jeśli chodzi o Bayern Monachium, bo Sadio Mané występował w Liverpoolu, no więc trzeba go po prostu pokryć dwoma zawodnikami, trzema piłkarzami i wtedy Choupo-Moting schodzi z radarów, tak, a oprócz tego świetnie jakby rozumie to jest, tak, ma tą czutkę, świetnie rozumie tą sytuację, jeśli chodzi o drużynę, wie gdzie się ustawić, no nikt mu nie ujmuje, tak, jakby jego umiejętności kunsztu piłkarskiego, chociaż uważam, że on nie jest jakimś wybitnym po prostu piłkarzem, jest dobrym rzemieślnikiem, oczywiście no, to jest gigantyczna mimo wszystko kariera, tak, natomiast to nie jest tak, że jest jakimś po prostu nieprawdopodobnym tutaj napastnikiem, ale rzeczywiście Eric Maxim Choupo-Moting tutaj dobrze sobie radzi, tak, w ostatnim czasie, jeśli chodzi o Bayern Monachium, tak. Jeśli chodzi o Bayern Monachium, to wynika z kilku kwestii, to nie tylko tyle, że po prostu zwolnił się ten slot, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, który odszedł z Bayernu Monachium, ale też po prostu całe ułożenie tej drużyny, tak? Także no na pewno szacun, panie Maxim Choupo-Moting, szacun, bo naprawdę dobrze się prezentujesz, chopie. Także naprawdę tutaj to fajnie wygląda, jeśli chodzi o tego piłkarza, tego zawodnika. Ja muszę powiedzieć, że mi się wydaje, że jemu samemu On nawet sam nie zdawał sobie sprawy, że tak to będzie dobrze wyglądało. On sobie pracował systematycznie, tak, zdawał sobie sprawę, jak przychodził do Bayernu, jaka jest jego rola. Wydawało mi się, że on się pogodził, że PSG to było po prostu absolutny sufit. Potem Bayern to też jest bardzo dobry, ale już nie będzie miał takiej po prostu takiego dobrej pasy. Tak, wydawało mi się, że będzie zmiennikiem, ale jeszcze dobre pieniążki sobie zagra, wejdzie sobie, to też jest korzystna sytuacja, tak, no bo on jak był Robert Lewandowski, to wchodził, zdobywał te gole, to nie było tak, że nagle się przebudził. Natomiast gdyby on prezentował taką samą formę jak wtedy, co był Robert Lewandowski, dalej by miał kontrakt pewnie przedłużony, bo Bayern Monachium potrzebuje takiego zawodnika, tak? Chociaż no ma swój wiek, no ma już po prostu tak 89 rocznik, ale na rok pewnie Bayern Monachium na pewno z nim jeszcze przedłuży kontrakt. Także szacun, szacun po prostu Choupo-Moting. Zwłaszcza, że jego ciężko sklasyfikować, żeby miał jakiś dribbling dobry, tak? Teoretycznie powinien dobrze grać głową, bo jest wysokim napastnikiem, 191 cm, no nie jest to kwestia przypadkowa, ale ja nie potrafię go, on nie jest ani wirtuozem, ani nie łamie po prostu na prawą nogę, ani na lewą nogę, ani po prostu jakaś kiwka. Bardziej bym powiedział kwestię ustawienia na boisku, tak, że potrafi się dobrze ustawić, jak ta po prostu piłka wygląda, jak po prostu wyglądają te zagrania, gdzie się ustawi, to też jest bardzo ważne, kluczowe w przypadku właśnie tego zawodnika. Wydaje mi się, że też te dobre sezony, te dobre mecze, one napędzają jeszcze bardziej go, tak, że ma jeszcze większą, jeszcze lepszą passę w przypadku właśnie jego, tak, bo on nic nie musi, on nie musi udowadniać, tak, przedłużą z nim kontrakt, fajnie, tak. Mi się wydaje, że nawet on, wydaje mi się, że on myślał, że Bayern Monachium to jest jeden ostatni taki wielki klub na jego karierze i potem pójdzie sobie gdzieś do Stanów Zjednoczonych, do MLS-u, po prostu pogra, bo jakiegoś innego kraju, tak, nie wiem, w lidze jakiejś chińskiej czy w jakiejś arabskiej, jeszcze dobre pieniążki tam skasuje na emeryturkę na rok czy na dwa, a tu się okazuje, że po prostu tak, znaczy nie wiadomo, jak to też będzie potrwało, tak, bo to może być jeden taki dobry sezon, ale na pewno jakby tak będzie się dobrze prezentował, to Bayern Monachium z nim przedłuży kontrakt. Nie? No właśnie, to wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się. To było tłumaczenie, jeśli chodzi o fenomen Erika Maxima Choupo-Motinga. No bo w PSG on nie miał szans, tak, no tam był gwiazdozbiór, tam było naszpikowane gwiazdami, nie było gdzie szpilki włożyć, żeby mógł się zaprezentować dobrze. Potem go troszeczkę po prostu czapką nakrył Robert Lewandowski, a teraz jest więcej miejsca dla niego, pomimo tego, że Sadio Mané. Cześć!